Oj, tu jest ten jego mościk, ale słuchajcie, tutaj w obudowie on jest, tutaj ta siatka jest brudna bardzo, z tej strony może tego tak nie widać, ale z tej już widać. Muszę to przeczyścić. A po drugie, no ten głośniczek, on tutaj jest e, zdemontowany, ale on tutaj powinien być na takiej taśmie dwustronnej, e, bądź też uszczelce płynnej. Widzicie, tu jest gąbeczka, która jest tak jakby zdarta, ale spróbuję to poprawić i zobaczymy. Jeśli te zabiegi tutaj kosmetyczne nie pomogą nic, no to wtedy wymiana głośnika i utwierdzenie go tutaj w obudowę. Tak, żeby on się nie ruszał, bo jak zdjąłem ramkę, no to faktycznie e, luzem latał tutaj, więc no samo to, że po prostu jak dostawał wibracji, no to, no to go tutaj pewnie rzucało. Także e, mimo tego, że tu jest docisk, o tu, tu, tu. Ale no dobrze, bez zbędnego gadania tutaj e, zrobię to, co uważam za słuszne. Jeśli to nie pomoże, to wymieniamy głośnik.